Jeśli jesteś wielkim klubem z Anglii i po dwunastu kolejkach sezonu Manchester United znajduje się nad tobą, mając lepszy bilans goli zdobytych i lepszy bilans goli straconych, no to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku coś tu jest wyraźnie nie tak. Tym bardziej jeśli taki Manchester United zajmuje dziesiąte miejsce, a ty dwunaste. Bo dziś Liverpool znajduje się w tak tragicznym położeniu, że jeśli spojrzymy sobie stricte na pięć ostatnich meczów Ligi Angielskiej, tylko Wolves oraz Leeds zanotowały gorszy lub taki sam bilans zdobytych punktów. Sytuacja The Reds jest tragiczna zewsząd. Klub jest bombardowany nagłówkami, wiadomościami, filmikami, newsami o tym, jak tragiczna jest sytuacja na Anfield. Sytuacja, która rodzi wiele głosów krytyki, wiele głosów w stylu Arne Slot out, ale jednocześnie pozwala zastanowić się nad tym, jakie są przyczyny takiej katastrofy, która wiadomo wciąż może zostać odratowana i to bardzo szybko, ale jednak jest bardzo równie niepokojąca, przynajmniej obecnie. Ja nazywam się Jakub Zdunek, kanał PogadajMy o piłce i dziś o kryzysie Liverpoolu. Na początku tego sezonu kibice The Reds mieli wszelkie powody do optymizmu. Poprzednia kampania była w ich wykonaniu naprawdę świetna. Klub zdobył Mistrzostwo Anglii, w Lidze Mistrzów prezentował się świetnie, dopóki nie odpadł z P S G, późniejszym zwycięzcą, ale też jeżeli ktoś już postawił temu Paryżowi opór, no to był to po prostu Liverpool w tamtej edycji Champions League, więc te nastroje wokół klubu mogły być naprawdę dobre, tym bardziej, że okno transferowe było absolutnie historyczne. Nie tylko w kontekście Liverpoolu, nie tylko w kontekście Anglii, ale po prostu całego świata, bo wydając pięćset milionów euro praktycznie na transfery, The Reds pobili transferowy rekord świata, jeśli chodzi o jedno okienko, pobijając Chelsea. Ogromne wydatki, ale też piłkarze ogromnej klasy sprowadzeni na Anfield, przynajmniej tak mogli wtedy sądzić kibice, dawały podstawy, aby myśleć o wielkich rzeczach. Florian Wirtz, Alexander Isak, będący jednym z najlepszych napastników Ligi Angielskiej ostatnich kilku lat. Florian Wirtz, oczywiście gigantyczny wonderkid z Bayeru Leverkusen, Hugo Ekitike, świetny napastnik Eintrachtu, który w poprzedniej kampanii strzelił masę goli, no ale do tego też Kerkez, do tego też Frimpong, Mamardashvili jako backup dla Alissona. Działo się na rynku transferowym, a jednocześnie piłkarze, którzy odeszli, mimo wszystko wydawali się, że będą godnie zastąpieni, bo odeszły gwiazdy, odszedł Alexander Arnold, Luis Diaz, Darwin Núñez i oczywiście w bardzo przykrych okolicznościach Diogo Jota. Ale co by nie mówić, wydawało się, że tych piłkarzy Liverpoolowi uda się zastąpić, bo te transfery dokonane w okresie letnim były po prostu gigantyczne i szokujące i to były transfery, które sprawiły prawdopodobnie, że no przeciwnicy Liverpoolu, kolokwialnie mówiąc, albo po prostu normalnie mówiąc, mieli się czego obawiać. I sezon wystartował. Liverpool już od początku wysyłał sygnały, że coś tu jeszcze nie gra, tu potrzeba aklimatyzacji, potrzeba więcej chemii, więcej zgrania, pewnego czasu. No ale te sygnały jednak z pozytywnych wynikowo, a negatywnych, jeśli chodzi o odczucia z gry, bo tak to wyglądało przez pierwsze kilka meczów, szczególnie Ligi Angielskiej, przerodziły się w istny kryzys, bo teraz już nie tylko gra Liverpoolu się nie klei, tylko po pierwsze nie klei się ona bardzo i rzadko kiedy się klei, no a po drugie wyniki potwierdzają to, że jest naprawdę źle. Bo jeżeli ty jedziesz na przerwę reprezentacyjną w październiku po porażce z Chelsea, wracasz i przegrywasz od razu z Manchesterem United mecz po meczu, później jedziesz na przerwę listopadową po porażce zero do trzech z City, a później wracasz w tym listopadzie i dostajesz zero do trzech od Nottinghamu Forest na własnym boisku. To jest katastrofa. Te wyniki były przeplatane jeszcze innymi spotkaniami. Jeśli chodzi o okres po październikowej przerwie do listopadowej przerwy, tam porażka z Crystal Palace, tam porażka z y, Brentford, mecz z Realem Madryt i Aston Villą, czyli dwa naprawdę dobre spotkania, a świetne szczególnie z tym Realem, ale mecze, które no, dzisiaj jednak są takim potwierdzeniem tego, że w Liverpoolu jest wielki potencjał i ta kadra jest po prostu świetna, ale co raz na pięć meczów to nie wystarczy. I Arne Slot doskonale wie, że sytuacja jest bardzo trudna, napięta, generująca kontrowersje i generująca bardzo negatywne opinie również co do jego osoby. Arne Slot wie, że potrzeba tutaj zmian w Liverpoolu, potrzeba tutaj po prostu odwrócenia tej negatywnej tendencji. I nagrywam ten odcinek przed meczem z P S V, dlatego nie wiem jeszcze, jakim wynikiem to spotkanie się zakończy, ale jedno jest pewne, nieważne jaki to by był wynik, nieważne co się wydarzy w trzech kolejnych meczach, bo tak naprawdę nawet jak Liverpool wygra trzy kolejne spotkania, to będzie mógł odetchnąć z ulgą tylko na chwilę, nie będzie można raczej powiedzieć, że oni wyszli z kryzysu, chyba że rozgrają teraz wszystkich przeciwników pięć do zera. W każdym razie sytuacja jest po prostu zła. Trudna, wymagająca pewnych zmian, no i dużo na pewno naprawy, dlatego porozmawiajmy choć chwilę o tym, dlaczego Liverpool znalazł się w takim kryzysie. Przede wszystkim należy powiedzieć o tym, że Arne Slot, który objął drużynę po Jurgenie Kloppie, dostał naprawdę zbalansowany zespół gotowy do gry. Teraz drużyna Slota na papierze jest silniejsza, na papierze ma jeszcze mocniejsze nazwiska, ale po tym jak minęły te trzy miesiące sezonu, te nazwiska nie wydają się już tak mocne, jak wydawały nam się jakiś czas temu. Jeżeli ktoś bazuje swoją percepcję piłkarską dotyczącą określonych piłkarzy na takim stricte najnowszym okresie, to znaczy nie bierzemy pod uwagę na przykład jak dobry jest Lewandowski dziś, jak postrzegamy nazwisko Lewandowski biorąc pod uwagę jego grę z Bayernu, tylko bierzemy pod uwagę ten rok i na przykład poprzedni. Tak samo nie bierzemy pod uwagę jak dobry jest Isak biorąc pod uwagę jego najlepsze lata, tylko bierzemy pod uwagę, no nie wiem, w jego przypadku stricte ten sezon. Jeżeli ktoś myśli w ten sposób, no to szybko dojdzie do wniosku, że taki Aleksander Isak jest <laughs> jednym z najgorszych napastników ligi, jeśli chodzi o taką topową dziesiątkę klubów w Premier League, jeśli chodzi o ten sezon, bo taki wniosek nie jest żadną przesadą. Isak praktycznie nie strzela bramek w Liverpoolu, praktycznie nie daje nic Liverpoolowi. No i oczywiście na jego usprawiedliwienie możemy powiedzieć to, że był kontuzjowany, ale on tu przyszedł za sto pięćdziesiąt milionów euro. On nie był jakimś transferem, który miał być ewentualnie dla Liverpoolu jako jakieś zastępstwo, tylko on miał być piłkarzem, na którym zostanie oparta gra ofensywna nowej machiny Slota. Tak samo Ekitike, również wielkie pieniądze, w jego przypadku jest lepiej niż u Isaka, choćby dobry mecz bardzo z Eintrachtem Frankfurt, ale jakkolwiek by na to nie spojrzeć, to nie jest piłkarz, który też daje Liverpoolowi to, że te braki w ofensywie nie są widoczne. Florian Wirtz to już jest w ogóle jeszcze inna historia, bo on gra praktycznie zawsze, on jest do dyspozycji trenera, ale wygląda na boisku bardzo, bardzo źle. Śmiano się z niego, że to jest agent zero zero siedem, siedem meczów, zero goli, zero asyst, że nie ma liczb, że nie ma wpływu na grę Liverpoolu i to, że się śmiano, to jedno, a dwa, że faktycznie wiele z tego to prawda, bo Florian Wirtz ma bardzo niewielki wpływ, jeśli chodzi o ten pozytywny, na grę Liverpoolu. Raczej jeżeli ma już wpływ, to na niezbyt dobre decyzje, brak takiego zrywu, który potrafił wprowadzić w Leverkusen, tej dynamiczności, wszystkich tych pozytywów, które po prostu posiada on w swoim piłkarskim repertuarze. W kontekście Wirtza jest naprawdę bardzo słabo. Cały Liverpool, jeśli chodzi o piłkarzy, którzy przyszli do tej drużyny, ma bardzo duże problemy i z pewnością to już nie jest to samo. To już nie jest ten sam klub, który jest stały i stabilny, tylko drużyna, która waha się, cały czas się waha, jest podatna na zmiany, jest raczej reaktywna, nie potrafi narzucić swojego stylu gry, a jeżeli już go narzuca, to w większości przypadków nieskutecznie. Bo nieskuteczność jest kolejnym dużym problemem Liverpoolu. To, że oni potrafią sobie często stworzyć lepsze X G niż przeciwnik, patrzcie choćby mecz z Nottingham, gdzie to Liverpool miał większe X G bliżej dwójki, z kolei Nottingham koło jeden i pół, a ten mecz nie zakończył się żadnym remisem, tylko mecz zakończył się totalną klęską Liverpoolu. To pokazuje wynik zero do trzech. Także to też nie jest jedyny przypadek, choćby spotkanie z Realem, które było doskonałe. Tam Liverpool stworzył sobie X G bliskie trzech. To w kontekście Realu jest potwornie dobry wynik. Potworem jednocześnie w bramce był tego dnia Thibaut Courtois i to też przesądziło o tym, że Liverpool nie wygrał wyżej, więc może to nie jest idealny przykład, ale też pokazujący w pewien sposób nieskuteczność. Co więcej, były jeszcze inne mecze. Praktycznie wszystkie mecze Liverpoolu w tym sezonie to jest underperformance, jeśli chodzi o to, ile oni strzelają goli w stosunku do X G.
X G było raczej przebijane przez zespół Slota w poprzedniej kampanii, a teraz to X G przebija faktyczną ilość zdobytych bramek i doskonale świadczy o tym spotkanie z Nottingham, bo w meczach z Nottingham i City Liverpool powinien strzelić koło trzech bramek, jeśli weźmiemy pod uwagę X G wypracowane w tych meczach, chociaż City to było X G koło zero sześćdziesiąt, więc naprawdę tragiczne spotkanie. Ale wokół Liverpoolu nie klei się teraz praktycznie nic. Tam nie ma tej chemii na boisku, tam nie ma tej kultury zwyciężania, która przecież była w poprzednim sezonie. Tam Liverpool męczył się, ale wygrywał czasami. Czasami grał świetnie, czasami się męczył, ale wygrywał praktycznie zawsze. I nawet na początku tego sezonu ta kultura zwyciężania cały czas była, bo ten mecz z Atletico, świetny mecz, jeśli chodzi o właśnie pokazanie tej kultury, tego mindsetu. To nie był dobry mecz piłkarsko, na pewno nie był bardzo dobry piłkarsko, bo Liverpool wygrał, ale miał pewne problemy. Atletico chyba nawet bardziej zasłużyło na zwycięstwo. Generalnie Liverpool miał kilka takich spotkań na początku kampanii, które były po prostu średnie, co najwyżej momentami dobre, ale dzięki tej kulturze, dzięki temu mindsetowi, dzięki temu podejściu zostały one wygrane. Jakieś bramki w końcówce, rzuty karne, doskonale to pamiętamy jeszcze z początku tej kampanii. Problem jest tylko taki, że obecnie te wspomnienia przykrywa raczej zero do trzech z Nottingham, czy ta kompromitująca porażka z City, gdzie Guardiola i jego ekipa obnażyli kryzys Liverpoolu, obnażyli to, w jakim dziś położeniu znajdują się The Reds. Inną kwestią, która na pewno jest w Liverpoolu widoczna i swoją drogą powiązana z całym tym mentalem, z całą tą kwestią psychologiczną, jest to, że ta ekipa upadła również jeśli chodzi o taką atmosferę pozytywną, że tam po zwycięstwach jest raczej ulga, niżeli jakaś wielka radość z tego, że coś się tu tworzy. Widać wyraźnie, że to nie jest ta sama ekipa, no bo faktycznie, jeżeli zmieniasz dwóch bocznych obrońców, e, czy nawet jednego, no bo z Robertson też jeszcze, Robertson jeszcze czasami gra, no ale dajmy na to dwóch, e, czasami bramkarza, jeśli Alisson był niedysponowany, to grał Mamardashvili. Zmieniasz również czołowego kreatora, którym teraz ma być Wirtz, no i dwóch napastników, no to całkiem sporo roszad w tej drużynie. I nawet jeśli ci piłkarze mają w pewien sposób dobry mental, to oni nie są z klubów, które zawsze zwyciężały. Kerkez. Dziesiąte chyba Bournemouth było w środku tabeli w poprzednim sezonie. Dalej mamy Ekitike. Eintracht Frankfurt to też nie jest drużyna z jakimś D N A zwycięzców. Alexander Isak, Newcastle, o nich możemy powiedzieć to samo, nawet jeśli ostatnie lata to były lepsze wyniki niż jeszcze wcześniej. Bayer Leverkusen, no i tutaj już faktycznie w pewien sposób oni cały czas wygrywali, ale to był stosunkowo dla Frimponga i Wirtza nowy trend w karierze. A więc ci piłkarze nie mają tego w głowie, że oni będą zawsze zwyciężać. A Slot w swojej karierze to robił, bo on i w Feyenoordzie był wielkim zwycięzcą, nawet Okej, może nie tak jak w Liverpoolu w pierwszym sezonie, ale jednak Feyenoord wygrał z nim ligę. Dzięki temu choćby Slot dostał się, dostał właściwie to stanowisko bycia trenerem na Anfield. Jednakże cała ta kultura ulega dziś zmianie. Ulega zmianie, która jest logiczna w pewien sposób, ale z drugiej strony boi, niepokoić może nas to, że Salah czy Van Dijk wyglądają totalnie kiepsko. Nie pokazują tego samego. Salah był przecież jedną z głównych przyczyn, dla których Liverpool, które sprawiły, że Liverpool osiągnął tak dobry wynik rok temu, w poprzednim sezonie. Bo Salah był bardzo skuteczny, Salah był niezwykle kreatywny, dawał bardzo dużo opcji, no i po prostu, może nie opcji, tylko bardzo dużo namacalnych korzyści, goli i asyst, bądźmy teraz dokładni. A Van Dijk był świetnym stoperem, jednym z najlepszych na całym kontynencie. Z pewnością można było to o nim powiedzieć w tym sezonie. No niekoniecznie, nawet jeśli jest najlepszym z całego bloku defensywnego, jednym z najmniej dotkniętych tym całym kryzysem, to wciąż popełnia błędy, parę z nich naprawdę nieprzystających tak dobremu, doświadczonemu piłkarzowi. Ogólnie Liverpool ma wielkie problemy, jeśli chodzi o defensywę i bronienie piłki zagrywane za obrońców, coś w stylu tego, z czym borykała się Barcelona. Czy teraz się boryka, no to pewnie już trochę mniej. Ostatnie mecze lepsze były Barcelony, ale generalnie coś, z czym, z czym Barcelona się borykała, bo defensywa przechodzi przez nią wiele piłek. Wiadomo, Liverpool gra inaczej niż Barcelona, to nie jest tak wysoko ustawiona linia obrony, ale defensywa jest dziurawa. A kiedy do ataku nie dochodzą piłki albo dochodzą, ale tam coś szwankuje w finalizacji, no to efekty są jakie są. Efekty to są przegrana za przegraną i tak oto Liverpool ma dzisiaj dziesięć wygranych za kadencji Slota w tym sezonie, a przegranych aż dziewięć, prawie tyle samo co zwycięstw i to nie powinno mieć miejsca. Na pewno w kontekście mentalnym cała ta tragedia Diogo Joty też odcisnęła niestety piętno na drużynie i no jest to rzecz, której w piłce nożnej dawno nie widzieliśmy na takim poziomie, więc na pewno możemy mówić o tym jako o, no nie wymówce, bo jednak nie można na takim poziomie usprawiedliwiać się, nawet jeśli to jest ogromna indywidualna tragedia, pojedynczym wypadkiem, ale też Diogo Jota nie był najważniejszym piłkarzem Liverpoolu, był ważnym piłkarzem w wielu momentach, ale na pewno nie był Mohamedem Salahem, z całym szacunkiem dla jego świętej pamięci osoby. Co należy powiedzieć, to przede wszystkim, że ta tragedia dotknęła wyraźnie piłkarzy Liverpoolu, szczególnie tych bardziej doświadczonych, a przynajmniej tak można wywnioskować z ich postury, wyrazu twarzy, yy, gry. Przede wszystkim gry, od tego powinienem zacząć to wyliczenie. Po Mohamedzie Salahu całkowicie widać jakąś przemianę, że on z bestii prawdziwej, kandydata do złotej piłki z poprzedniego sezonu, stał się cieniem samego siebie. To jest jeden z najgorszych sezonów Salaha w, w karierze. Od kiedy trafił do Liverpoolu, podejrzewam, że to jest najgorszy, najgorszy sezon, jeżeli z pamięci nie wyleciał mi żaden gorszy okres Salaha, bo on był przecież naprawdę konsekwentny w tym, co robił. I też nie jest powiedziane, że, że Liverpool nie wróci teraz do świetnej formy, bo jak najbardziej to się może ziścić, to się może wydarzyć. Problem jest tylko taki, że nawet jeżeli to się stanie, to mistrzostwo jest już chyba przegrane. No bo nie oszukujmy się, dystans jedenastu punktów na tym etapie kampanii. Arsenal wygląda doskonale, nie traci praktycznie bramek, strzela dość dużo, no bo praktycznie najwięcej w całej lidze. Arsenal wydaje się dumnie pewnie zmierzać po tytuł, a za nim Chelsea, Manchester City, nawet dalej Aston Villa. Lepiej niż Liverpool na pewno w tej kampanii wyglądają. Też nie można skreślić Liverpoolu, bo oni wygrywali nawet jeszcze w tym sezonie mecze bardzo ważne i czasami też w dobrym bardzo stylu, tak jak ten mecz z Realem. To pokazuje, że ten potencjał gdzieś jest, ale jego się nie udaje wydobyć. Dlatego, no cóż, będziemy śledzić na pewno historię Liverpoolu w tej kampanii, to co się będzie działo. Ja będę na pewno o tym regularnie również nagrywał, bo to jest bardzo ciekawy temat. Ale jest jeszcze taka hipoteza, którą ostatnio usłyszałem, że to może być dla Liverpoolu sezon Europa. Sezon Europa pod tym kątem, że w Lidze Mistrzów no, wygrają, dojdą do finału, ale w Lidze Krajowej po prostu będzie bardzo słabo im szło. Wcześniej w piłce nożnej takie sytuacje były normą i teraz też się często zdarzają. Choćby Borussia, nie z tego roku, gdzie mieliśmy finał P S G Inter, ale jeszcze wcześniejszego. Borussia doszła wtedy do finału Champions League, totalnie dołując w lidze. Już nie pamiętam, które tam zajęli miejsce, ale tam dosłownie pod koniec sezonu rzutem na taśmę awansowali do Champions League, to bodajże piąte miejsce w takim razie. Ale był moment, że byli w środku tabeli, więc naprawdę było tragicznie. A jednak finał Ligi Mistrzów, no i o krok od zwycięstwa w meczu z Realem ogólnie w Champions League byli. W kontekście Liverpoolu jest bardzo, bardzo źle. Pytanie, czy może być lepiej? Osobiście uważam, że tak, ale jednocześnie ilość przyczyn, które składają się na kryzys Liverpoolu, jest bardzo duża, co sprawia, że naprawdę spodziewajmy się wszystkiego. Zobaczymy, powiem wam szczerze, jak będzie wyglądał Liverpool. Jeżeli podobał wam się ten materiał, to polajkujcie go, możecie napisać komentarz, zasubskrybować kanał, bo jest on stosunkowo nowy i wiadomo, że każdy pozytywny ruch będzie korzystniej odebrany przez algorytm YouTube'a. Trzymajcie się, na razie, do usłyszenia już niebawem.